Dzisiejszy Informator Krapkowicki rozpoczniemy od tematu powiększenia nekropolii w Otmęcie. Być może jeszcze jesienią uda się zamknąć temat pochówków na okres nawet ośmiu lat. Wszystko za sprawą zakupu nieruchomości leżącej w sąsiedztwie cmentarza, na której już prowadzone są prace.
Działka już została kupiona, akt notarialny podpisany, gmina jest właścicielem. Od kilku tygodni budynek został zgodnie z umową przez poprzedniego właściciela rozebrany, fundamenty usunięte. Teraz już my jako gmina nawozimy tam warstwę ziemi, tak aby nawiązać do niwelety, do poziomu tego cmentarza. No myślę, że w ciągu najbliższych kilku tygodni będzie powoli rozbierany mur, budowany od strony ulicy trzeciego Maja i myślę, że już jesienią ten teren będzie przygotowany do pochówków. Pod względem budowlanym czy uzbrojenia terenu nie ma tam żadnych przeszkód. Jeżeli ten humus będzie, będzie to teren oddzielony. Myślę, że już jesienią będzie do wykorzystania. Z symulacji, które były przedstawione przez zarządcę naszego cmentarza komunalnego, to ilość miejsc wystarczająca na od pięciu do ośmiu lat. Myślę, że to taki czas dosyć zadowalający, żeby docelowo już na spokojnie pomyśleć o przyszłości cmentarzy w Krapkowicach czy lokalizacji nowego, ale też w Krapkowicach chcemy bardziej racjonalnie tymi grobami gospodarować, tak aby perspektywa nowych cmentarzy była w ostateczności, bo jednak mieszkańcy są przyzwyczajeni do tych tradycyjnych miejsc i w Otmęcie, i w Krapkowicach.
Mówił burmistrz Krapkowic Andrzej Kasiura. W okresie wakacji w wielu miejscach możemy zobaczyć panów w charakterystycznych pomarańczowych kamizelkach. Takich zobaczymy też w gminie Krapkowice, gdzie remontowana jest ulica Kozielska oraz przebudowywane chodniki na ulicy Limanowskiego, a niebawem także na Pocztowej.
No, w chwili, chwili obecnej są przebudowane chodniki i, i parkingi przy ulicy Limanowskiego. To też był wniosek składany przez, przez mieszkańców tej ulicy oraz ulicy Pocztowej. Na chwilę obecną prowadzone są prace przy ulicy Limanowskiego. W dalszej kolejności będą, będą przebudowane części chodników przy ulicy Pocztowej. To będzie jako, jako kolejne zadanie. To będzie inna firma robiła, ale też w najbliższym czasie te prace będą, będą prowadzone. To jest też, też jakby kontynuacja wniosków mieszkańców. To jest jakby rozpoczęte zadanie, które w kolejnych latach będzie kontynuowane. No to tu no w tym, przy ulicy Limanowskiego tu mówimy o, o, o powierzchni chodników i parkingów około pięciuset metrów kwadratowych. To jest e, wydatek rzędu stu tysięcy złotych.
A ulicę, ulicę Pocztową chcemy połączyć też z przebudową chodników przy ulicy Kilińskiego. To też zadanie powinno też, to jest też zadanie w granicach sześciuset metrów kwadratowych przebudowy chodników i też koszt około stu tysięcy złotych.
Gruntownej przebudowy doczeka się również ulica Drzymały, przy której znajduje się targowisko, wyjaśnia wiceburmistrz Krapkowic Romuald Haraf.
Mówimy o jakby samej, samej ulicy Drzymały. Tutaj te parkingi przy, przy tym obiekcie handlowym, one tam będą zrobione z kostki betonowej, potem będzie, będzie nawierzchnia i wzdłuż tego parkingu po prawej stronie, który biegnie wzdłuż tej ulicy, tam będzie też chodnik, będzie zachowany ciąg komunikacyjny, którego do tej pory nie było. Te płyty będą, część będzie rozebranych, będzie ułożony chodnik, a część płyt zostanie jako, jako parking. No, przewidujemy, no, na chwilę obecną w tym tygodniu powinniśmy rozstrzygnąć przetarg na y, przebudowę tych parkingów i, i chodników, a firmy, i to, to jest wycenione według kosztorysu na około stu trzydziestu tysięcy złotych.
O inwestycjach sporo mówiło się podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej. Gmina zdecydowała się na emisję siedmiu milionów obligacji. Wynika to głównie z działań przeprowadzonych w ostatnim czasie, tłumaczy burmistrz Krapkowic Andrzej Kasiura.
To, że się kumulują inwestycje, to też cykl wsparcia pieniędzmi europejskimi. Natomiast w tym roku i w przyszłym jeszcze piętrzą się wysokie spłaty rzędu czterech milionów w tym roku, w przyszłym trzy i pół miliona kredytów zaciągniętych jeszcze wcześniej, między innymi na budowę pływalni. No i dyskusja, to jest właściwie konsekwencja przyjętego projektu budżetu na ten rok, gdzie gdybyśmy chcieli cztery miliony spłacić z dochodów własnych, no to trzeba by nie dość, że nie wykonywać żadnych inwestycji, to jeszcze znacząco ograniczyć wydatki bieżące, a to jest oświata przede wszystkim i pomoc społeczna, na co nie zdecydowaliśmy, ja tego nie proponowałem. W tej chwili realizujemy wszystkie zadania, robimy inwestycje ze środków zewnętrznych, nie powiększamy zadłużenia, natomiast no, te obligacje są potrzebne, żeby wywiązać się z tego, co musimy spłacić bankom, odsuwając na lata następne konieczność spłaty. W tym roku planujemy emisję czterech milionów obligacji, w przyszłym roku trzech milionów.
A ta spłata jak będzie wyglądała później, od kiedy?
To będzie od roku bodajże dwa tysiące osiemnastego w rocznych wykupach przez następne siedem lat. W tej chwili wieloletnia prognoza finansowa przewiduje, że w następnych latach na dzień dzisiejszy spłaty nie będą większe niż dwa miliony rocznie.
Teraz zmieniamy nieco temat i powiemy o tym, co na drugą część wakacji dla najmłodszych mieszkańców przygotowała gmina Krapkowice. Od początku sierpnia dla osób, które nie wyjechały na wycieczkę, obóz czy kolonię, prowadzone są zajęcia w Bibliotece Dziecięcej przy ulicy Sienkiewicza.
W bibliotece dla dzieci Są organizowane zajęcia od czwartego sierpnia do dwudziestego dziewiątego sierpnia. Zajęcia pod hasłem zajęcia, które bawią i uczą. Zorganizowana jest to forma wypoczynku dla dzieci spędzających czas wolny w miejscu za-, zamieszkania. Odbywają się od godziny dziesiątej do godziny trzynastej. Program tych zajęć jest bardzo bogaty i różnorodny. Pierwszy tydzień przebiegał pod hasłem Z literaturą na wesoło. Tu dzieci mogły poznać ulubionych bohaterów swoich bajek, opowiadać o książce i zaprzyjaźnić się z, z jednym z bohaterów literackich. Drugi tydzień będzie przebiegał pod hasłem Biblioteczny Tydzień Plastyczny, jak sama nazwa mówi. Drugi tydzień, trzeci tydzień zajęć będzie przebiegał pod hasłem Zdobywanie wiedzy też może być przygodą. Jest tu wiele niespodzianek, wyprawa poszukiwaczy skarbów, wakacyjna lokomotywa pomysłów i tak dalej, ale nie zapominamy także o poznaniu swojego regionu. I muszę tu podkreślić, że jeżeli to są zajęcia prowadzone w bibliotece, więc codziennie dwadzieścia minut głośnego czytania oraz zajęć komputerowych. Ostatni tydzień będzie przebiegał pod hasłem Robię to, co lubię. I tu mm, poznajemy przyrodę i krajobraz naszego regionu oraz architekturę, wrażenia i zwroty typowe dla naszego regionu i gwary. A także y, wierszem o wakacjach konkurs recytatorski, a zwycięzca, zwycięzca tego konkursu zostanie sowicie nagrodzony.
Na koniec przypominamy o krapkowickim kinie plenerowym. Najbliższe spotkanie w Parku Magnolia ósmego sierpnia o godzinie dwudziestej. Kolejny tydzień później o tej samej porze.